Siemano, jestem Lamianekk, witam was w nowym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przygotowałem sobie skrzyneczki Mactomika. Teraz na szybciutko otworzę sobie takie skrzyneczki powyżej powiedzmy 10 zł, żeby sobie były w nowej karcie. No i zaraz pootwieramy sobie oczywiście, jeżeli nie będzie profitu, to skrzyneczkę zamykamy, a jeżeli będzie profit, otwieramy ją aż do skutku. Otworzę sobie tylko kilka takich, ponieważ wydaje mi się, że Mactomik ma bardzo dużo tych skrzynek, tak jak można tutaj zauważyć. Otworzę jeszcze może z 5, 4, 3, to mi jeszcze sobie damy 2, tak i jeszcze jedną, dobra, niech będzie ta. No i dobra, przechodzimy sobie do skrzyneczek Mactomika. Jeżeli jest profit, zostawiamy skrzyneczkę, jeżeli nie ma profitu, tak jak teraz, zamykamy sobie oczywiście skrzyneczkę. No i ostatnia skrzynka, która zostaje, jest bardzo fajna, a te, które odpadną w pierwszej kolejce, są słabe i niefajne. Kolejna skrzyneczka chyba do wywalenia, 45% było na tego skina, więc tak. Później ewentualnie sobie zrobimy jakiś kontrakcik najwyżej z tych skinów. A teraz patrzymy, wylatuje kałaszek, więc sobie zostawiamy tą skrzyneczkę. Bardzo fajna skrzyneczka, lecimy sobie dalej. To sobie muszę zostawić na później, ale za słaba ta skrzyneczka, bo nie da się za bardzo na niej zarobić, więc no niestety nie teraz widzowie, nie teraz widzowie. Lecimy sobie z kolejną. 68, a wydałem, no niestety, wydałem 75, więc lecimy sobie z kolejną. Może emeczka Hyper Beast siądzie i zobaczymy sobie, czy siedzi. Jest emeczka Hyper Beast, oznacza to profit. Kolejne otwarcie skrzyneczki to będzie, tutaj nam się zacięła skrzyneczka, odświeżymy sobie szybciutko stronkę. Mamy sobie skrzyneczkę za 28 zł, a z tej skrzyneczki wylatuje nam Glock Moonrise, czyli słabo. Lecimy sobie z kolejną za 104 zł. No i teraz mamy Glocka Voga za 18, czyli po raz kolejny słaba skrzyneczka. Kolejna skrzynka, nie wiem za ile ona była, teraz nie zwróciłem uwagi przed otwarciem, ale ona była za 19, a dostajemy kilkanaście groszy, więc no niestety nie ma profitu. 15 zł wrzucamy, dostajemy pianę morską za 28. Dobra, ta skrzyneczka może być, o kurde, nawet nie sprawdziłem ceny. Prawie 300 zł, 50% na AWP Safari Mesh akurat wypada. To muszę sobie zostawić na później może. Dobra, kolejne otwarcie, 62 grosze na plus, więc niech będzie. Mam nadzieję, że nie otwarłem tam za drogich skrzynek, w sumie otwarłem, teraz mi się przypomina, że tam po stówce były takie skrzyneczki o 137, które właśnie będą teraz i będę musiał zaraz zrobić właśnie ten kontrakt, tym bardziej, że leci tak słabo.
89, dobra, to weźmiemy sobie jeszcze może jakąś 130, 85, 104 ta już była. 28 ta też już była, 25, tego sobie nie przypominam, więc otworzymy sobie razy 2. Jeżeli nie odda, to oczywiście robimy kontrakt i lecimy sobie dalej z tymi skrzynkami. No, tak jak myślałem, nie oddało, ale chyba też otwieram już tą skrzyneczkę, ale dobra. 16 skinów mamy o łącznej wartości z 300 zł może? No, nieciekawie widzowie w dzisiejszym filmie, ale może zaraz będzie ciekawie, jak przejdziemy do kolejnych skrzyneczek. 254, jakiś gloczek wart 215, dobra, tą kartę zamykamy i 89,27 i dostaniemy sobie ile? Dostaniemy sobie 50 zł, więc strata, zamykamy sobie, mamy tylko 179 zł. Mam nadzieję, że coś dobrego poleci z tej skrzyneczki. Emperor, który jest wart 43 zł. Ojejku, słabiutko, 85 zł. Jeszcze stać mnie na tą skrzyneczkę, nawet nie dojdę chyba do końca tych skrzyneczek, ale dobra. Mecha Industry za 51, słabiutko, 75, 34, to już było, ale dobra. Dostajemy kałacha znowu, więc może teraz mogę tą otworzyć. Tą mogę otworzyć, o to super. Najtańszy jest za 54, a najdroższy jest za 98, ale ja dostaję 51, więc to zamykamy, to zamkniemy, bo tam chyba było otwarte. To też już otwierałem w dzisiejszym filmie, ale niech będzie jeszcze raz poleciała ta piana morska. Dostajemy Empire, Empire, nie wiem jak to się czyta. Bardzo tanie, dobra, lecimy sobie z kałaszkiem, jeżeli kałaszek nie wyleci, oczywiście zamykamy, ale kałaszek oddaje kałaszek, jeszcze powalczymy. A to jest, przedałem przecież. Dobra, co teraz tutaj nam wyleci? No niestety mamy Airlocka, czyli zostają nam 4 skrzyneczki, 15 Mactom Sexy też zamykamy. Tej niestety nie otworzę, więc zostają mi dwie skrzyneczki, Mactom Rivi. No i nie wiem, czy jeszcze zdążę tą z kałaszkiem otworzyć, jak tutaj wyleci coś mniej niż 20 zł, ale wylatuje Desolate Space. Więc dobra, to jeszcze tak, kałaszek czy odda? Oddaję kałaszek. Teraz tak, ta skrzyneczka X-Ray oddaje. Kałaszek oddaje, no ładnie idzie. Tutaj już nie oddało, więc dobra. Otwieram na sam koniec 3 kałaszki, nie starczy na 3 kałaszki, dobra. Dwa kałaszki, ja wam widzowie dziękuję za oglądanie, no i do usłyszenia już w jutrzejszym filmie. Siemano!